Organizacja zaczynamy kartkówkę z twierdzenia Pitagorasa. Ten temat był przed wakacjami. Za tydzień zaczniemy funkcje wykładnicze i będzie kartkówka.
Ej, stary, wszystko okej? Prawie na lekcji zasnąłeś.
Mhm.
Zobacz to.
Uwaga, uwaga.
Zdjęcie z Marsa, zdjęcie z banku.
No to do kolejnego zadania poproszę ochotnika.
Nie.
O, Mateusz, do tablicy, na ochotnika.
Na ochotnika, tak? Tego to jeszcze nie słyszałem.
No, nie rozkręcaj mi się po wakacjach.
Tak. Co my tu mamy? Aha, dobra.
Dzięki, dzięki.
To sobie to deltą rozbawię, nie?
Zastanów się.
Tak.
Widzę, że tak jak zawsze czujny, gotowy.
Mati. Ja w to nie wierzę.
Mateusz. Źle. Zobacz jeszcze raz. Nie mam siły na to patrzeć.
Ale to jest klasyka w jego wykonaniu.
Mateusz. Źle. Siadaj. Jeden. Na rozgrzewkę.
Eee.
Rozgrzewkę na ochotnika.
Przygotuj się na kartkówkę za tydzień.
Mhm.
To tyle na dzisiaj. Kończymy.
Ej, stary, koniec lekcji.
Pamiętajcie o kartkówce, możecie wychodzić.
Następna lekcja w 16.
A ta jedynka to ma sens.
Znasz odpowiedź.
Nie, tak.
Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia.
Nieważne który, ważne, że znowu przyszłego Obniża poziom naszej klasy po prostu i tyle. Żeby to na sucho? Fuj. Dzisiaj sobie znowu piszemy kartkówkę. Myślisz, że to jest okej? Obniżysz poziom naszej klasy. To jest Matrix, a nie Human. Nie będziesz tutaj grał pewniaka. My cię tylko ostrzegamy. Masz to odkręcić, albo będziesz mieć przejebane.
W chuju to mam.